Witam w kolejnym odcinku. <laughs> Witam w kolejnym odcinku. Nie, nie kolejnym, pierwszym odcinku specjalnym. Zagrajmy w Tibie. Dlaczego specjalnym? Otóż ten pisk to jest mój kolega Temix. Chodźcie na jego kanał. No.
Nie.
Tak. I tak o. Powiem, że dowiedziałem się, do czego służy ta portmonetka. W niej się przechowuje premium scroll. To jest taki premium. To jest scroll. To
To jest
Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o taki dokument. Nie wiem, po prostu dokument, który...
A, to, to jest, to czekaj, to poczekaj, zwój.
No. Zwój, który upoważnia cię do dania sobie premium. Chyba się na niego prawem klika i już masz premium na trzydzieści dni, zależy jaki kupiłeś. Najlepsze jest właśnie to, że można go kupić za G P, a nie za prawdziwe pieniądze. To jest bardzo fajne. No. Tutaj mam siedemnaście, właśnie troszkę się podskillowałem, jakieś dziesięć procent, ale zawsze coś. Coś skillowałem z niejakim nie chcę fraga. Ale mi się przycina. No. Dobra. W ostatnim odcinku pamiętam, że drony zabiłem, tu już się coś działo. Ja właśnie, tutaj wyszedł Summer Update. Nowy update. Dodaję offline training, czyli nie musisz być online, żeby sobie skillić, ale to chyba tylko dla premium właśnie. Dupa. Papa. O, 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 ty! Wow. Wow. Dobra. Bezpieczniej. Się córka.
Małe nietoperz cię strollują.
No. Kur. Kurde. Nie chcę nie umierać. Ach, ksura. Czemu mi tak dużo zabierają? Dobra, Battle Shield słabe, nie biorę tego. Gramy aż do skończenia się miejsca na dysku, a zwolniłem cztery giga, więc będzie jakieś pięć minut dłużej. Ja no, jakie pięć minut? Jakieś dwie minuty dłużej, więc jest dobrze. Ech, pomyśl sobie, co ja sobie myślałem, zbierając sześćdziesiąt tysięcy expa. Bo mam tyle. Czekaj, użyję sobie tego. O. Widzisz? Jakie shurikeny?
Mhm.
Już nie, ale jeszcze muszę.
Jeb, one są mocniejsze od spearów. Tylko coś takie... Czemu? Wydawało mi się... Nie no, mają więcej ataku od spearów.
A ty jesteś paladyn.
Tak, paladyni rycerze. Do wyboru, do koloru. Gdy gram w Tibie, nic nie psuje mi humoru. O, mniam, mniam. Ski. Powalę sobie z łuku. Co ty tam robisz z tymi słuchawkami? Pak, skończyły mi się strzały. Eh. O. Eh. sześćdziesiąt sześć. <laughs> sześćdziesiąt sześć. sześćset sześćdziesiąt sześć.
Czego sześćdziesiąt?
O. No wiem, on jest satanistą, więc...
Nie.
<laughs> Słucha Arki Satana.
Tylko jednego utworu.
Mm, od tego się zaczyna. <laughs> Dobrze. O. Kiedy w końcu będę mógł sobie kupić Dragon Shielda? Shielda. Shielda. Wokół sobie po... Co? Czekaj, czekaj, czekaj. E, dobra, nieważne.
Co robisz tak w ogóle?
E, muszę zrobić bardzo ważne cięcie. I spodziewajcie się odcinka i... Wow, wow, dobra, y, witajcie po krótkiej przerwie, przerwie dla was, ale długiej przerwie dla mnie. Tak. Nadal jest z nami ten troll. Przywitaj się.
Już się witamy.
Ale jeszcze raz.
Dzień dobry.
Brzydko.
Cześć.
No, już lepiej. Dobrze. Kontynuujemy ekspienie. Niedługo mi podskoczy poziom magiczny. No. Jestem trochę zmulony. No bo coś tak jakby przed chwilą wstałem i dlatego mam taki głos. No.
Ej, chyba sprzed telewizora.
<laughs> Po co miałbym opuszczać komputer? <laughs> Na jakiś durny telewizor. O. Całkiem niezły lód. trzydzieści siedem. O.
Wow. Niesamowite.
Genialne. Prawdziwe. Pool of blood. No.
O Boże.
Nauka wymaga poświęceń.
Jak nauka.
<laughs> E, to nieważne. Miałem coś innego na myśli. Mm, o. Ale naprawdę tyle zmienili w tej Tibii na tym roku. Ostatnio się dowiedziałem. Dodał jakiś fort orków, ty. Powiększyli wszystko. Bez kitu.
Znowu mnie to cię troluje.
<laughs> Pa, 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 pa. Przyblokuję. No dobra, już mi się nie uda. O, dwa nietoperze. Je. Je. By. Dobrze. Jakbym miał dwa spiry, to wracam po kolejne, ale zrobię wtedy cięcie. Bo szkoda będzie was zanudzać powrotem do Thais. O ile w ogóle starczy miejsca na dysku. Śmiem wątpić. Na pewno nie wykończę tych dwóch spirów. <sighs> E, podobno jeżeli się będzie grał w okienku jeden na jeden, to można w H D nagrywać, tak?
W okienku jeden na jeden?
No taki, takim bez powiększenia.
Tak czy siak da się nagrywać w H D, jeśli się nagrywa w rozdzielczości e, mm, co najmniej tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia.
O, to wezmę sobie. Zaraz. A mogę to w Tibii zrobić? No bo to w końcu...
Chyba tak, ale nie wiem.
Chodzi o rozdzielczość Tibii.
No tak. No tego co nagrywasz.
Tyle, że powinienem chyba od początku nagrywać tej rozdzielczości.
No tak.
No, to teraz już się nic nie da zrobić.
Może ujrzycie w następnym odcinku.
Tak, H D!
Tylko że będę, będziesz musiał jeszcze coś pobrać do Windows Movie Maker.
Co będę musiał pobrać?
E, bo normalnie Windows Movie Maker nie renderuje do H D.
O.
Trzeba pobrać e, kodek bodajże albo coś.
Coś łatwego. O, jaki żal, co to za klatki w ogóle są? sześć, sześć na sekundę. No bo pięć, cztery.
Pięć klatek, cztery.
No fuck, co to jest? Eee, jedna.
Jedna klatka na sekundę.
Eee, to fuck. Co za prędkość. No. Bardzo dużo było. A już dwa spiry. Dobra, jeszcze tego zabiję.